Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Wady i zalety konkretnych samochodów. Tak, wracam do tej serii. Dzisiaj po raz pierwszy z autem nowym, ale obiecuję, że w najbliższym czasie powrócą również auta używane. No a dzisiaj trudny kąsek przede mną. Będzie 5 wad i 5 zalet nowego BMW M4 w odmianie Competition. 510 koni i napęd na tył. Podobno przy samochodach, które kosztują więcej niż pół miliona, wad nie ma. Zalety odkryłem, ale wady też. Od czego by tu zacząć? Od wad czy zalet? Skoro już jesteśmy z przodu, to może zacznijmy od wad. Porozmawiamy o wyglądzie. Oczywiście ja wiem, że wygląd to jest kwestia gustu i podobno 1 na 5 osób ten przód się podoba. Jak dobrze wiecie z moich profili społecznościowych, raczej nie byłem entuzjastą tego przodu, tak najbardziej najsubtelniej mówiąc, ale patrząc po Waszych komentarzach, chyba Wy do końca też nie bardzo. Nie mówiąc o tych tysiącach memów, które się pojawiały w internecie, może jest to sposób na kampanię marketingową, bo na pewno to auto nie przeszło obojętnie. Nadal mi się ten przód nie podoba, chociaż powiem jedno, na żywo wygląda trochę lepiej, a w odmianie M, gdy ten zderzak jest trochę bardziej rozbudowany, powiedzmy, skupiamy też się na innych elementach przodu i może tych wielkich ner jakoś do końca nie widzimy. Nie jest to mimo wszystko moja bajka, chociaż cała sylwetka tego samochodu jest naprawdę przepiękna. Linia boczna, tył naprawdę trafiają do mnie niesamowicie, ale ten przód póki co mnie nie przekonuje. Naprzeciw wychodzi firma Prior Design, która przygotowała skrócenie nerek do tego modelu, ażeby przekonać tych 4 z tych 5. No dobrze, popastwiliśmy się trochę nad przodem, zatem powiedzmy teraz o pierwszej, a zarazem największej zalecie tego samochodu i uważam, że niewątpliwie jest to ten silnik. I będę ten motor wychwalał pod niebiosa. No tak ma być w przypadku auta z oznaczeniem M, że to musi jechać, tak? Ale przede wszystkim szacun tutaj dla konstruktorów, że tu nie ma jakiejś dwulitrowej, turbodoładowanej z kilkoma silnikami elektrycznymi, z trzema wtyczkami hybrydy, jak w przypadku nadchodzącego Mercedesa C63. Tylko tu jest klasyka. Rzędowa wzdłużna szóstka, podwójnie doładowana, 3 litry, 480 koni w odmianie podstawowej, 550 Nm. W tej odmianie Competition kuniów trochę więcej, bo 510 i 650 Nm. Względem poprzednika odmiana podstawowa ma o tych koni więcej 49, więc widać, że to auto, no, w teorii silnik ma dosyć mocno rozwinięty. Genialnie wkręca się na obroty. To auto idzie do samej odciny i chce jeszcze, i można byłoby go jeszcze na odcinie długo, długo podtrzymać. Ma niesamowitą elastyczność, przyspieszenie do pierwszej setki poniżej 4 sekund. Niedługo będzie odmiana 4x4, więc to przyspieszenie jeszcze gdzieś tam spadnie. Fajny dźwięk silnika, fajny dźwięk wydechu. Naprawdę to serce skrojone jest jak na miarę do tego samochodu.
Ciekawe, co będzie w następnej generacji. Czy uchowa się taki spalinowy silnik? Zobaczymy. Ani drgnie. No właśnie, czy to jest kwestia dobrego zawieszenia, a może zbyt dużej wagi? Kobietom o wieku, jak i o wadze się nie mówi, bo sami dobrze wiecie, szczególnie panowie, jak to się kończy. Ale tutaj wypomnimy. Względem poprzedniej generacji nowa M4 przytyła o 150 kg. Niektóre źródła mówią, że tylko o 100 kg. Skąd taka różnica? Ano konstruktorzy mówią, że te 50 kg to poszło na dodatkową elektronikę, jak chociażby elektrycznie przesuwane fotele przednie, więc tylko stuwa. Ale to jest aż stuwa. Ja nie mówię, że to ma być hot hatch, który waży tonę 200, ale tutaj subtelnie przekraczamy już tonę 700. Waldziowi też się przytyło, ale Waldziu powoli sobie chudnie, a tutaj nie wiem, co by trzeba było z tego auta powyciągać, żeby zrobić lepszą masę. Dobra, idźmy dalej za ciosem, porozmawiajmy o skrzyniach biegów, bo tutaj będzie zaleta. Taka wado-zaleta albo zaleta z małą gwiazdką, bo tak trochę w dwójnasób pójdę, jeżeli chodzi o interpretację. W testowanej odmianie mamy skrzynię biegów, ośmiobiegowy automat. No można powiedzieć, że klasyka, nic wielkiego, zapewne nic się nie zmieniło. No się zmieniło, bo to już nie jest MDCT, tylko to jest M-Steptronic. Tylko nazwa się zmieniła? A no nie. Wcześniej był to dwusprzęgłowy automat, a teraz mamy klasyczną skrzynię hydrokinetyczną. Czy jest różnica? No wydaje mi się, że względem poprzednika trochę tak. Tam jak się jechało na sekwencji, to aż wginało fotel przy zmianach biegów, aż było słychać ten strzał po prostu przy zmianie biegu. Tamta skrzynia była o wiele bardziej agresywna i mimo wszystko wydaje mi się, że lekko szybsza. Oczywiście ta też jest genialna, tutaj nie ma co się do niej nadmiernie gdzieś czepiać, ale tamta mi trochę bardziej leżała. Ale to nie jest główna zaleta. Główną zaletą jest to, że dalej producent postanowił pozostawić skrzynię manualną. Możemy mieć tutaj sześciobiegowy manual, nie tak jak w Porsche siedmiobiegowy, a jeszcze najlepiej skrzynia z przebitką i biegi żółwie i szybkie. Sześciobiegowy manual, sprzęgiełko, co prawda w podstawowej odmianie, czyli 3-litrowej 480-konnej, ale musi to naprawdę fajnie jeździć. Nie ma żadnego auta w BMW w centrali zarejestrowanego z manualem. Może boją się, że te sprzęgła będą zbyt bardzo upalane, może po prostu nastawiają się na to, że 9 na 10 klientów i tak mimo wszystko wybierze automat. Aczkolwiek chętnie bym się takim manualem przejechał, jeżeli ktokolwiek ma, i szacun za to, że jeszcze taka klasyczna motoryzacja, jak to niektórzy mówią, bo ja lubię czuć samochód i zmieniać biegi, pozostała.
Wow, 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 wow. Dobra, już daję spokój temu przodowi. Teraz pomówmy o cenie. Cena mi się w tym aucie nie podoba. Ja wiem, że teraz coś powie, o Jezus Waldek, nie stać cię, to nie marudzić dalej. Ale cena mi się w tym aucie nie podoba względem poprzednika, bo cena poszła o prawie 60 tysięcy złotych w górę. Nie wiem, czy producent, owszem, no rozwinął technologicznie ten samochód, ale może też poniekąd ukrył karę za przekroczenie norm emisji spalin. Trudno jest mi tutaj w tym momencie mówić, aczkolwiek wyciągając małą ściągawkę, robiąc sobie porównanie względem konkurencji, powiem tyle. Odmiana Competition oczywiście wyjściowo kosztuje 438 900 zł. Audi RS5, co prawda ze słabszym motorem 2.9 450-konnym, kosztuje 421 tysięcy, ale też ma przyspieszenie poniżej 4 sekund do setki. Lexus RCF kosztuje 410 tysięcy złotych, chociaż no jakby nie patrzeć, ten model już trochę na rynku jest. Tam mamy 5 litrów V8, 464 konie, 4,3 do pierwszej setki. W Porsche trudno wybierać, czy temu autu bliżej Caymana, czy bliżej 911. Cenowo i jedno, i drugie jest tutaj ciężko dogonić, ale Mercedes C63 AMG. Kwestia, czy mówimy o tym, który jest obecnie produkowany, jeszcze taki prawilny, wolnosący, czy już o tym nowym, dwulitrowym, schybrydowanym ze wszystkich możliwych stron. Obecny ma 510 koni, 3,9 do pierwszej setki i kosztuje 466 tysięcy. Mam wrażenie, że jest to po prostu czysta kalkulacja. Tutaj jest gonienie konkurencji względem dostosowania do niej cen, ale jakby nie patrzeć, nie jest tanio, szczególnie różnica względem poprzednika. No dobrze, przejdźmy do zalet. Nie ukrywam, niewątpliwie bardzo dużą zaletą, można powiedzieć, że równorzędnie idącą za silnikiem jest zawieszenie tego samochodu. Adaptacyjne zawieszenie M-Performance, które tłumi drgania, no działa genialnie, aż do tego stopnia, że za chwilę jak przejdę do wady, to będę poniekąd czepiać się tego zawieszenia, ale w zupełnie innym <laughs> aspekcie. Najtrudniejszą rzeczą, którą producenci samochodów aut sportowych muszą wykonać i sprostać oczekiwaniom klienta, to jest stworzenie takiego szerokiego buforu. Czyli z jednej strony auta, które będzie optymalnie zachowało się na torze, a z drugiej strony stworzenie samochodu codziennego, takiego, którym możemy pojechać po bułki do sklepu, żonę zawieźć do fryzjera i czy dziecko zabrać z przedszkola. I uważam, że przy tym adaptacyjnym zawieszeniu udało się to zrobić fenomenalnie. Auto w trybie komfort naprawdę prowadzi się dobrze, mimo kół o dość niskim profilu opony, bo z przodu mamy 275 na 35 na 19, opony Michelin Pilot Sport 4S, więc wysoka półka, jeżeli chodzi o opony. Z tyłu 285 na 30 na 20 cali, więc fajne połączenie. Oczywiście to auto ma napęd na tył, 650 N, 510 koni. Trzeba uważać, to nie jest tak, że ono się prowadzi potulnie jak baranek, bo jednak nadmiar tych koni jest dosyć duży. Ale czujemy w każdej chwili to, co auto chce nam przekazać. Mamy niesamowicie precyzyjną przednią oś. Miałem okazję przejechać kilka szybkich okrążeń, tak W ramach weekendu majowego ta przednia ośka, jak i układ kierowniczy jest niesamowicie precyzyjny i jest fajne uczucie zjazdy. Jeżeli chcemy podriftować, no tu nie ma zaspawanego dyfra, tylko ten dyfer jest aktywny, więc on mocno pomaga kierowcy w zachowaniu precyzyjnego prowadzenia poślizgu tego samochodu, ale z drugiej strony pamiętajmy, że jeżeli już popuścimy wodze fantazji, no trzeba mieć naprawdę duże umiejętności do skorygowania jazdy tym autem, ale jak na tył napęd i na ten naddatek mocy prowadzi się naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Ktoś może powiedzieć, że to, co teraz powiem jako wadę, że tak naprawdę jest to zaleta, chociaż w moim przekonaniu uważam, że ta idealność w tym nie służy, bo zwróćmy uwagę na jedno. Mamy nową M4. Za kilka miesięcy w salonach pojawi się odmiana z napędem na 4 koła. To auto będzie jeszcze szybsze, będzie przyspieszało do pierwszej setki w czasie 3,5 sekundy. Napęd na 4 koła, automat tam będzie, pneumatyczne zawieszenie, hamulce ceramiczne. Czy to już aby nie za blisko M5 czy M8? Czy to się obroni? Czy może jest to po prostu chęć gonienia konkurencji? Ja mam tylko jedno marzenie, aby M2 jeszcze w tym miarę takim purystycznym samochodem się zachowała, bo tutaj już jednak gonimy ideał. Tak się teraz zastanawiam, bo mam takie wrażenie, że mówiąc o tej zalecie wyjdę na takiego zgreda. Z tego względu, że uważam, że niewątpliwą zaletą tego samochodu są te fotele. Przede wszystkim genialny kolor tapicerki, chociaż jak już patrzę, to mimo 3,5 tysiąca przebiegu to ta skóra już jest dosyć ubrudzona, ale dobra, odłóżmy to na bok. Ale naprawdę w tych fotelach podróżuje się mega komfortowo. Pierwszą trasę około 450 km zrobiłem na jednego strzała, nawet się nie wierciłem przez sekundę na fotelu. Ja wiem, to nie jest jakaś gigantyczna trasa, ale naprawdę na tych fotelach tutaj jest fajne podparcie, te boczki sobie można elektronicznie regulować. Naprawdę czuję się bardzo dobrze. Dlaczego zgred? No bo jest opcja wyboru tych bardziej hardkorowych foteli, nawet w tej samej kolorystyce tapicerki, karbonowych z tyłu, z prześwitującymi elementami, coś a la kubełki. Miałem okazję przejechać się kawałek tego typu autem po Warszawie i powiem tyle, fajne są na tor, ale nie do codziennej jazdy. To już jest zbyt hardkorowe, to już jest takie ostentacyjnie pokazywanie sportu i w codziennej eksploatacji tam to byłoby już za dużo. Te fotele są fajne. No i ostatnia wada i powiem wprost, mam z nią największy problem, bo to jest trochę takie szukanie dziury w całym. To auto jest naprawdę mega dobre, widać, że konstruktorzy do niego mocno się przyłożyli. No co mam powiedzieć, że dużo pali? No pali dużo, no jak się wciska gaz w podłogę, to i będzie 20 parę paliło, no naturalna <laughs> kolej rzeczy.
Dobra, doczepię się do tego, że długo czeka się na odbiór tego samochodu, chociaż w sumie i u konkurencji też teraz zbyt łatwo nie jest. No dobrze, i na ostatnią chwilę zmiana zalety. Ostatniej zalety, bo miałem więcej mówić o światłach laserowych, które uważam, że naprawdę są mega genialne i w nocy, jadąc przez las, w sumie to widzimy za dużo, bo jest tyle zwierzyny leśnej, te światła tak doświetlają, że człowiek naprawdę nabiera respektu, ale w sumie to nie jest nowość już w BMW, więc wskażmy coś innego. I tutaj chcę powiedzieć o, ja to nazwałem po prostu Baby Drift, czyli dodatkowej opcji, która pozwala na to, żebyśmy jechali, w sumie trochę to nadużycie, ale w pewien sposób to podkreśla, w kontrolowanym poślizgu. Za pośrednictwem układu ESP, w każdej marce to nazywa się inaczej, ale chodzi o system stabilizacji toru jazdy i układu hamulcowego. W Mercedesie AMG GTR to było takie podkrętło od 1 do 10, chociaż uważam, że to jest naprawdę jedno z bardziej hardkorowych aut, jeżeli chodzi o prowadzenie w poślizgu. Tutaj w BMC mamy to na ekranie multimedialnym. Od 0 do 10 możemy sobie ustawiać i przy dziesiątce, powiem Wam wprost, tego auta nie da wyprowadzić się z równowagi mimo napędu tylko i wyłącznie na tył. Jak będziemy już tak schodzili do połowy tej skali, no to powiem tak, to auto już się prowadzi potulnie, ale to nie jest tak, że to ESP za pośrednictwem układu hamulcowego powie, dobra, już Cię prostujemy, jak to często bywa w autach, tylko on to robi bardzo delikatnie. Jak wyczujemy i nie mamy dużego doświadczenia, widać, że jest to ukłon inżynierów BMW, którzy chcą pokazać młodym adeptom, którzy nie mieli doświadczenia w zaspawanym E36, że w nowszej generacji też można fajnie pobawić się bokiem i gdzieś tam w bandę nie przydzwonić. Zapewne jest to fajna rzecz, bo ktoś z zewnątrz powie, kurde, jak on genialnie jeździ. I ta elektronika trochę na to pozwala. Jedni powiedzą, że to jest wada, bo trzeba się uczyć od razu na zero i uczyć na własnych błędach, aczkolwiek próbowałem na jednym takim małym parkingu przy tych 510 koniach, no trzeba chwilę wczuć się w to auto, ale i tak przy zdjętych lejcach naprawdę prowadzi się całkiem dobrze. To na tyle. Dajcie znać, jakie są Wasze opinie o tym BMW, jak na tą paszczę patrzycie, patrząc na kolejne modele BMW, które dalej idzie w te nerki i chyba trzeba się do tego <laughs> powoli trochę przyzwyczaić, chociaż nadal idzie mi to z oporem. Mimo wszystko uważam, że ten samochód naprawdę jest fajnym wynalazkiem. Nie stać mnie póki co na to auto, są inne priorytety, ale niczego sobie. Kawał dobrej roboty i fajnie, że jest już jeszcze tutaj takie prawdziwe motoryzacyjne serce, bo w następnej generacji zapewne już tak łatwo nie będzie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!